Już jutro live z okazji 100 tysięcy subskrypcji, aż 12 godzin. Także zapraszam wszystkich. Jutro startujemy o godzinie 10 i kończymy o 22. Będzie dużo nagród, konkursy, gry z wami. Będziemy grać w Farminga, możemy pograć w Eurotracka. No i w gry również, które wy chcecie zobaczyć. Na pewno też zrobimy jakiś konkurs driftu. Będą też na live goście. Będę zapraszał gości, którzy będą do mnie przychodzić tutaj. No i to będzie pierwszy live, słuchajcie, w nowym mieszkaniu. Na pewno będzie działo się sporo, także zapraszam każdego po kolei. No i dla wszystkich, którzy uwielbiają muzykę, lubią śpiewać, przygotujcie się na jutro, bo będzie konkurs freestyle. Zapraszam, o godzinie 10 startujemy. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Jest ze mną oczywiście Michał.
Siemano, siemano.
Michael, mówcie do niego jak chcecie, Michał, Michael, po angielsku może być Michael. Wiecie, jak chcecie możecie mówić. Albo możecie mówić Heros, Heros, bo zależy kto, czy woli ktoś po angielsku, czy po polsku.
Wszystkie formy są poprawne.
Wszystkie formy są <laughs> poprawne, ale możecie też mówić po polsku po prostu Heros. Więc widzowie, znajdujemy się na naszym gospodarstwie. Pierwsza informacja, którą chcemy wam przekazać, ale oglądaliście pewnie odcinek u Michała.
Ale nie mów oficjalnie, tylko przejdź przegos... O czym?
O tym, co można było cię na końcu odcinka zobaczyć.
Mogą widzowie zauważyć, jak przejdziesz przez gospodarstwo.
No.
Zobaczymy, kto jest spostrzegawczy.
Dobra, co jest, czy ktoś jest spostrzegawczy, widzowie? Tutaj jest tak o.
No tylko tak przejdź po prostu, nie mów, czy to wiesz, coś tam, czy ten tam, ten tego.
Tutaj. Dobra, dobra, no. Przejdę. Przejdę, no jak ktoś jest spostrzegawczy, o tutaj tak. O, ktoś jest spostrzegawczy, na pewno zobaczy. Mogę po prostu, mogę to powiedzieć, czego tu brakuje. Już mówimy, czy po prostu zostawiamy to bez komentarza?
Bez komentarza to zostaw.
Dobrze, ciekawe, czy ktoś widzowie się kapnie, o co chodzi. No jak ktoś ogląda odcinek Michała, na pewno się kapnie.
Najwyżej w późniejszym etapie odcinka można już powiedzieć, to nie? Ale tak na start to jeszcze niech żyją ludzie w niepewności.
Co, jechać tym pronarem?
Możesz tego pronara brać.
Skrzynia zgrzyta, to ten pronar jest akurat w sam raz.
Bo ty łorasz tu, <laughs>
O kurde, widzowie, zapomnieli odczepić. Mówię, co tak ciężko idzie, to puk. Dobra, jedziemy na łąkę, widzowie, jedziemy, bo tam zostawiliśmy na łące przez Ł, O, N, C, E. Zgrabiarkę naszą po prostu, nie ciągaliśmy jej tutaj do chałupy, mówimy i tak będzie trzeba grabić. No to co? No to czego to tutaj ciągać, nie? Ale najpierw na tamto drugo. O, Michał sobie elegancko spaceruje, bo Michał sobie ceni po prostu spacer, tak? Michał lubi sobie pospacerować.
Przynajmniej idę cały czas za tobą, do przodu, także nie ma tragedii już.
No. Michał lubi sobie po prostu pospacerować. Poczekajcie, telefon mam jakiś. Halo? Halo?
Halo.
Dzień dobry. O, cześć Jacek.
No, ja tutaj kurwa ten. Ja tu kończę, no.
Kończysz tam już pracować?
Ale ja sobie tak pomyślał, że jak ja skończę, to a co ja tam będę do chałupy jechał? I może u was przenocuję i po prostu zaczniemy od rana.
Ty to Ty, bo akurat ten. Bo u nas, znaczy najlepiej dzisiaj by było zacząć to sprasować, jakbyś dzisiaj to sprasował, to byś przenocował u nas później, dobra?
No.
Dobra?
To jeszcze dzisiaj będę musiał prasować?
No to <laughs> dzisiaj byś poprasował? Albo ja nie wiem, ale myślę, że ty byś dał radę poprasować i...
Ja myślał, że my dziś coś popijemy.
No ale no to później, wiesz, poprasowanie, no bo jak to pić i później na drugi dzień robota, to...
Wow!
To.
Bele przewaliłem.
No to co, to tak zrobimy, czy jak?
A ładnie jeździsz.
To jak tak zrobimy?
Jak zrobi? Jak zrobim?
No nie wiem, no tak myślałem, że może przyjedziesz, poprasujesz i byś przenocował wtedy?
Aha.
No to co, tak zrobim?
To będę mógł tam na polu jakieś piwko.
No machniesz coś na polu, jakieś piwerko.
To najwyżej pod dom, to ty podjadziesz ciągnikiem, ja najwyżej na pasażera usiądę.
No dobra, dobra, ja najwyżej będę robił, no.
Bo na polu ja porobię, ale ja mówię na chałupie.
No dobra, dobra, dobra.
Na chałupie. A to gdzie tam do was jechać, bo już tej drogi nie pamiętam.
Jak będziesz jechał tak jak na gospę, to tam będziesz widział łąkę, bo ja tam na łące akurat będę, bo teraz jestem...
Ale to po której stronie względem gospodarstwa?
Bo jak będziesz jechał, to...
Cholera jasna.
<laughs> Wymskło ci się chyba, przez telefon słyszałem. <laughs>
Kurde, bo to takie górchówkę mi dała ta baszka cholerna to.
Słoiczek?
Albo ja od tej krowy srającej się zaraziłem.
<laughs> A może i tak. No.
Dobra, ja dojadę do was, co pogadamy.
Dobra, no, nara.
Pi, pi, pi.
Michał, Jacek dzwonił.
Właśnie słyszałem troszeczkę.
<laughs> A słyszałeś te dźwięki? On mówi, że się może od tej krowy srającej, kurde, zaraził.
Słyszałem.
<laughs> No nie wiem.
Bo go karmię nie wiadomo czym.
Ty, tylko że ja ci coś powiem, bo wiesz co gadał? Że on by przenocował u nas. To byśmy co popili? Ja to był, tylko ja, bo on powiedział, że dzisiaj przenocuje, a jutro by zaczął robotę, nie?
Gdzie? Jak? Jak?
To ja mu powiedziałem, żeby dzisiaj sprasował i przenocuje po prostu, że dzisiaj sprasuje, to wypijemy i przenocuje, ale on u nas nie będzie nocował. Bo widzowie, wiecie czemu?
Ty trochę nie wiem, czy za szeroko tego nie robisz, bo nie wiem, czy ta prasa będzie Jacka brała to.
Spokojnie, zaraz się poprawi. Ale widzowie, nie wiem czy wiecie, ale Jacek ma ksywę po prostu gazownik. Ale nie dlatego, że jest gazownikiem, tylko po prostu dlatego, że ciągle...
No u nas też nie ma miejsca za bardzo, żeby on tam spał.
I u nas nie ma miejsca, widzowie, żeby on u nas spał. My mamy dwa pokoje, w jednym śpi Michał, w drugim ja. I gdzie Jack, że tak powiem, będzie spał. A weź Michał, jak on przyjedzie, nie? To powiedz do niego na przykład gazownik albo...
Ja mam tak mówić?
<laughs> Ale on się denerwuje. Od razu ci...
No dobra, to...
Powiedz do niego... O, <laughs> powiedz taką, jak przyjedzie, to powiedz, o, gazownik przyjechał.
Dobra.
No ciekawe, jak on zareaguje, bo pamiętam, że kiedyś w gimnazjum, ja się z nim w gimnazjum widzowie uczyłem. On, o kurde, jak szybko. On miał ksywę po prostu gazowniczy, gazownik, no różnie na niego ludzie mówili, nie?
A za ile on mniej więcej będzie tu?
No mówił, że już tam kończy i że zaraz będzie przyjeżdżał tutaj. Ale to trzeba podnosić. By to ładnie było tego, żeby on tu miał jak poprasować to. On da radę to poprasować?
Nie mam pojęcia, bo tutaj to jest całkiem już szeroko.
A jak z Ruwencją, Michał?
Troszeczkę jak chodzę, to wiesz, tak odczuwam lekkie braki, no nie?
A, bo to czasami tak jest, że to kurde człowiek pieje człowieka, no i czasami tak po prostu bywa. Widzowie, muszę wam się O!
Dobry.
Przyjechał.
O Jezu.
<laughs> Czekajcie, Michał zaraz może powie.
Siema, gazownik.
Co gazownik? Co gazownik? To co ty się?
Co?
A co się będziesz naśmiewał teraz?
Nie no, on mówił, że kiedyś żeś ten butle z gazem sprzedawał.
Gazownik to mi będzie gadał? No.
O ja
To nie ja sprzedawał, tylko to ojca brat był gazownikiem. A nam, no.
<laughs> Wiedziałem, że się...
Ja wiesz, ja nie wiedziałem, no.
No. To po co nam gada gazownik?
<laughs> Karol kazał spytać.
Nie! Ja nic nie kazałem.
No. Czy będzie to nas gniewać? No a ja mogę na was rolnik mówić.
No a co, a ty nie rolnik?
No co, ty jesteś rolnikiem?
No to na mnie też może się mówić rolnik, a nie gazownik.
No, ale gazownik to taka lepsza ksywa, no nie?
Ja z gazem nie, bo ja z gazem nie mam nic wspólnego.
Wiedziałem, że się wkurzy, widzowie, wiedziałem.
A ty jak nie masz, jak to po rodzinie butle żeście sprzedawali?
No.
No cholera, zaraz nie będę u was bylował.
O kurde, ale... Dobra, <laughs> przepraszam. To taki żart miał być, Jack.
No. Jak się będziesz tak zachowywał, to nawet u ciebie nie zostanę na noc dzisiaj.
O to nam na złość
A miałem zamiar.
O.
zrobisz, jak nie zostaniesz u nas.
Ale pech.
Ale pech będzie, no.
Ale to Karol mu tak równiutko zrobiłeś, ładnie.
A co, nierówno? Czekaj, bo tu nie mogę o.
No dawaj, jak to praso, bo to szkoda czasu.
Cholera, słop z nim zahaczył, żebym tak nie skręciłem.
Dobra, jadę tam prasować. Muszę zobaczyć, znaczy prasować, zgrabiać, zobaczę tylko, jak on będzie tu robił.
Cholera, taki pokaz, to ja nie wiem, czy ja w to wjadę.
No to na dwa razy zrobisz, no.
O kurde.
No trzeba poprawić później.
Oby mi się tylko sipma, cholera bokiem nie wykrzyczyła.
Nie no, to trzeba te omijaki to poprawiać. Dobra, ja jadę, Michał tam zgrabiać. Przypilnuj, żeby on tu żadnej beli nie gwiznął. Bo to różnie może być, widzowie, z Jackiem. Jack. <laughs> Widzowie, jedziemy na kolejną łąkę, ogólnie tak. Jestem ciekawy, czy u was jeszcze są żniwa, czy nie. U nas już skończono. O, telefon, czekajcie. Halo?
Słuchajcie.
Halo?
Ty, Michał mi kazał pani przekazać, że on ma to, biegunkę. Pobiegł w krzaki.
Pobieg?
Pobiegł w krzaki, no biegunkę ma.
A, no dobra, spoko, no.
No.
To na biegunkę to nie ma mocnych, jak złapie, to koniec.
No i on musiał pobiec, bo... O, ja myślę, wiesz co?
No.
On się mógł od tej krowy mojej zarazić. Może ja na ubraniu...
A, no bo ty się zaraził, on się od ciebie zaraził, ja się nie zaraził.
No... Ja pewno na tych spodniach, żem przyniósł bakterię. Bo ja powiem tobie, ja koszulę to zmieniłem, bo mnie na głowę nasrała, ale spodnie nie zmieniałem, bo mówię, co będę drugie brudny.
Pewnie jo. Gdzie nasrała?
Na głowę.
Na głowę?
Tak, bo ja dojeść ją próbował.
Ale to jak to się wydarzyło?
Może mnie dojki podczepiał, a ona...
<laughs> Okej, ja nie mam pytań, ja nie interesuje mnie to, dobra. Ja tu, jak pojedziesz później?
Dobra, ja się muszę rozłączyć na chwilę, bo muszę telefon odebrać.
Dobra, no, nara. Dobra, widzowie, tu zobaczcie te krzaczory, co trzeba powolutku. Michała widzicie, widzowie, biegunka złapała, poleciał gdzieś w krzaczory, no i co zrobisz? Nic nie zrobisz, no jak kurde w polu złapie, to problem. Powiem wam, jest ciężko, dlatego trzeba ze sobą zawsze papier nosić, bo to nigdy... <laughs> No nigdy, widzowie, nie wiadomo, no. Ale może poratował ten. Gazownik może poratował Michała, bo on zawsze pewnie przy sobie ma.
<laughs>
<laughs> Michał, jak ty się tam trzymasz?
Ach, to... Bardzo dobrze się trzymam, bardzo dobrze.
Bo on coś do mnie dzwonił, gadał, że ty poleciałeś gdzieś w krzaczory.
A to na chwilę tylko. Ale gazownik poratował.
A, no to dobra, to nie ma problemu.
Już zaraz będę u ciebie na łące.
Dobra, ja tu grabię elegancko, elegancko high. Musi być wszystko git. Dobra, tu podniosę, widzowie, żeby mi się tu nie popieprzyło. Idzie, my z Michałem planujemy też zainwestować w taką zgrabiarkę zwykłą, no i przetrząsarkę też zwykłą, żeby mieć po prostu dwa sprzęty. No bo to wiecie, no to jest dobre, ale do czasu.
Bo tak kurde, robota tym to idzie tak dosyć słabo, no nie?
No tak, trzeba to podnosić co chwilę, tak wiecie, no. Tak, no przy licho, przy licho, trzeba to jakoś... Trzeba to zmienić na coś, nawet wiecie, nie nowy sprzęt, nawet starszy sprzęt by się zrobiło, to... Się zrobiło, to już by było inaczej. Dobra, cyk, i teraz... Znaczy by się zrobiło, by się kupiło. Dobra. A kiedy, Michał, tam dzwonisz do tego gościa? Kiedy będziesz jechał tam, byśmy pojechali zobaczyć te maszyny. Co tam on to gospodarstwo sprzedaje, tak? Nie dobrze zrozumiałem?
Znaczy jeszcze nie dzwoniłem, bo to wiesz, wszystko na szybko.
Bo widzowie, gazownik właśnie gadał, że chłop wyprzedaje gospodarstwo, tak, dobrze zrozumiałem, nie?
No ale to jest, kurde, to nie jest z tej naszej okolicy troszeczkę, ale to BMK sobie podjedziemy po prostu.
A no ta, no Bemko byśmy podjechali, widzowie sprawdzili, ale to trzeba jeszcze do gościa, wiecie, zadzwonić się umówić.
Tak.
I nie będzie wtedy kłopotu, no tylko to zależy, gdzie to jest. Zobaczymy.
Mnie ciekawi właśnie, co ten typek będzie miał do zaoferowania, bo tam wiesz, no ciągnik fajnie, bo jakby jakiś miał. Co by nam się przydało? Jak już byśmy mieli troszeczkę większy ciągnik, można i pług jakiś większy kupić, można, zresztą wszystko można tak naprawdę powymieniać.
Zależy, jaki on tam będzie miał ciągniki.
Tylko no wiadomo, no pieniądze widzowie, no nie?
Wszystko najważniejsze to jest, widzowie, kwestia pieniędzy. Jeżeli będziemy mieli pieniądze, to możemy sobie pozwolić na jakiś ciągnik i na jakąś maszynę. A jak nie będzie pieniędzy, no to sobie nie pozwolimy na nic. My jesteśmy biedni. To nie tak jak wy u siebie na gospodarstwach, że wy macie pieniędzy, a pieniędzy.
I to niestety jesteśmy biedni.
No niestety, bo widzowie, nikt by nie chciał być biedny, tak?
Tak, każdy chciałby być bogaty.
Dobra, ja tutaj jako tako pograbiłem. Lepiej składamy, tu trzeba podnieść. Trzeba, o, tyknąć tutaj. Tyk! I lecimy na gospodarstwo naszym kochanym, eleganckim Ursusikiem. Moim ulubionym. Teraz to jest, widzowie, mój ulubiony ciągnik, no bo dobrze się spisuje, komfortowo nim się pracuje. No i a drugi mój ulubiony ciągnik, no to widzowie jest oczywiście Ursus O kurde. Jadę? Wjadę, wjadę. Czekajcie tylko. Ojejku. Czekajcie, bo tu jest lipa. Muszę cofnąć, żeby nie przyhaczyć. Dobra, delikatnie przyhaczyłem, to się nic nie stało. A drugi mój ulubiony Ursus, widzowie, to jest oczywiście nasz kochany C350 z turem. No pięknie on się prezentuje z tym turem, no i będzie na pewno on użytkowany oporowo, że tak to nazwę. Dobra, teraz tak, muszę zobaczyć, czy już ten gościu jedzie, kurde, z praso. Jack, gazownik. Zaraz zobaczymy. Co tam, przy naszym polu ktoś stoi? Tak jakby przy naszym. Dobra, idziemy na łąkę. Zobaczymy, czy on już będzie tu jechał. Coś tam z praso stoi, patrzy on. Coś może siatkę zmienia. Tak mi się wydaje, że może siatkę zmienia. Dobra, tutaj co tu jest, jak to dobrze w miarę? No jakoś na dwa razy może weźmie, widzicie, no bo to z grabiarką tak dobrze nie zrobisz tych pokosów. One grube wychodzą. Ało. Ktoś do nas przyjechał. Ten, co przy polu stał? Lublinem. Dobry? Dobry.
Witam.
Witam, witam. Czymś pomóc? W naszym polu widziałem, pan stał?
A ja w czymś mam pomóc?
Słucham?
Zapraszam.
Czy pan ma w czymś pomóc? Akurat trzeba te bele pozbierać, gnój wywalić, to może pan pomóc. Gdzie zapraszam?
Ta pomoc była ironiczna. Pan kupił to pole?
No ja kupowałem. Ale to niedawno, ostatnio co...
Tego co widziałem, no to właśnie.
Ostatnio żeśmy kupowali te. Tu to po prawo? Co?
No jest problem, no nie?
To ryzyko jest, tak?
No widzi pan?
No ale co widzę?
No widzi pan?
No ale co, bo... No pole.
No to proszę stanąć tak jak ja i spojrzeć.
No i co?
Ale pan nie widzisz?
No nie widzę, o co panu chodzi, no.
Proszę stanąć tak jak pan jest. O, widzi pan w tym miejscu.
Najpierw to się pan przedstaw, bo pana nie znam.
Jestem właścicielem tych buraków po lewej stronie.
No i co z tym, co?
Moje buraki powinny być dotąd. Wie pan co, według mapek.
Tak?
Jakby nie patrzeć, także... No wie pan, no jak to zrobimy?
Co pan pier...
Ja przyjadę tutaj zaraz pługiem, tylko wie pan, no... Najlepiej by było, jakby pan to ogarnął, pan jest właścicielem tego gruntu. Do tej pory. Zaznaczam, do tej pory.
Proszę pana, to teraz panu powiem tak. Tutaj, jak kupowałem te pole, granice były patrzone, więc tu jest wszystko idealnie.
Ajajajaj, mnie to nie interesuje, ja mam swoje granice.
I moja granica jest jeszcze tutaj, o, gdzie miedza jest.
Proszę pana, to ma być zabrane, miedza będzie odtąd dotąd, czyli takie panu troszeczkę odejdzie.
Panie, miedza jest na moim polu, to ewentualnie ja mogę się podsunąć.
Dobrze, w takim razie, proszę pana, no miedzę to akurat przeniesiemy sobie taki skrawek, tu jest no z 1,5 metra. Ona będzie zaczynała odtąd, czyli będzie mniej więcej dotąd, czyli tyle panu zostaje. No rozumie pan?
Proszę pana, po pierwsze sprawa, zaraz zadzwonię na policję, najpierw się pan przedstawi, kim pan jest.
Pana, ja nie jestem tutaj od przedstawiania się. Przedstawiać się to ja się w gimnazjum przedstawiałem, jak nowych kolegów poznawałem.
Proszę pana,
Z panem kolegą na pewno nie będę za to, co pan zrobił.
Ale człowieku, ja kupiłem te pole i granice są dobrze i to jeszcze ja sprawdzałem, że miedza... Tu ja jeszcze sobie mogę przeorać tej miedzy, bo tu jest normalnie moje pole.
Nie no.
A ty, człowieku, masz...
Gadka z pięciolatkiem. Ma być to zrobione i tyle.
Chłopie, pierwsza sprawa, nie wiem ty kim ty jesteś, w dupie cię mam, powiem ci wprost.
Lepiej, żebyś nie wiedział.
No, do widzenia, tu żadna miedza nie będzie przesuwana.
Co do widzenia.
Żadna miedza nie będzie przesuwana.
Raz, dwa, do nogi tutaj.
Co ty powiedziałeś? To ja tylko po strzelbę pójdę.
Ma być to zrobione, ma być to zrobione.
Czekaj, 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 zaraz ci pokażę, co się z twoim Lublinem stanie. Przyjechał jakiś kurde widzowie pajac i będzie mi tu...
Proszę. Masz tu przyjść, kolego, kolego, nie cwaniakujesz, tylko tu przychodzisz i robisz. Bierzesz pług teraz i grzecznie to wszystko robisz.
Przyjechał jakiś... Będzie mi tu mówił o miedzy, poczekajcie widzowie, tu trzeba go przestawić.
A jak powiem, że obornik też ma być dany na mój nowy kawałek pola, to obornik też będzie dany.
Słyszycie?
Jak powiem, że ma być nawóz dany, też ma być nawóz dany. Jak będą chwasty rosły, to przyjedziesz grzecznie i to opryskasz, rozumiesz?
Możesz... Wyjeżdżasz tym? To padlino?
To ty lepiej wyjeżdżaj już pługiem, koleżko.
Chapnę zara.
Głuchego udajesz, czy co?
Ja nie udaję głuchego, tylko człowieku zaraz ci pokazać papiery, gdzie są granice?
No to chyba No pokaż te papiery, ja też mam papiery.
Ja ci zresztą nic nie będę pokazywał, chcesz to wzywaj tego. Nie.
Pokazuj papiery. Geodetę mam wzywać?
Czekajcie widzowie. Ja geodetę wzywałem tam na to pole. Ja wiem jakie są granice.
To ja może wezwę też swojego.
Ale to ty sobie możesz wzywać. Chcesz? Sprawę do sądu mogę skierować i zobaczymy, kto ma rację.
O ja nie będę po sądach jeździł, takie sprawy się załatwia na miejscu, dzieciaku.
Ale, chłopczyku.
Ty wiesz, w ile ja mogę tę sprawę ogarnąć? Ja mogę w 30 sekund to ogarnąć.
Ale ja mogę to w 15 sekund ogarnąć.
Dzieciaku. No.
Ale nie wyzywaj mnie, kolego, od dzieciaków.
Co 15? Co 15? Koszulka z jakiejś gro dla jakichś bachorów, jakiś farminger Simulator.
Bo na razie to ty się... Nie. To nie jest gra dla bachorów po pierwsze.
No.
I wyjeżdżasz tym to padlino, czy mam cię przeholować?
Ja odjadę, no ale co, no ja jadę i tam czekam na geodetę sobie na polu. Zaraz to wymierzymy ze Staszkiem i tyle będzie.
No i bardzo dobrze, dobra. Odjeżdżaj raz.
Jeśli jakiś gówniarz będzie, co gra w farminga, będzie mi tutaj ubliżał jeszcze.
Ja ci nie ubliżam, to ty mnie ubliżasz od gówniarzy i...
No to podczepiaj ten pług i do roboty, gówniarzu.
Wyjeżdżaj ty!
Co ty myślisz, że to pole kupiłeś od tego?
Romusiu ty! Romusiarzu.
Cofasz po pług, widzę. Mam nadzieję.
Co?
Po pług cofasz, mam nadzieję.
Co?
Zaraz widzowie, naprawdę nie wytrzymam. Jedź stąd, gościu, pokazać ci papier.
Czepiasz, odczepiasz ten pług, nawozisz pole, bo jest zebrane.
Dobra, zaraz może do sądu sprawę skierować. Mogę... Nie, ja mogę zadzwonić po policję i sprawę kierujemy do sądu i tam się okaże, kto ma rację, gdzie są wymiary.
Rozróż.
Człowieku, kupowałem pole, więc chyba wiem, co kupiłem.
Ale ja mam stare papiery, a nie teraz jakieś nowoczesne.
Skądś ty żeś przyjechał tu, powiedz.
Ja pierdzielę, no nie, no nie, nie, nie da się teraz z ludźmi dogadywać, no. Trafi się taki ułom, dzieciak taki ułomny, no, wyciągniesz.
To zaraz ci wyciągnę z tego Lublina i zobaczymy. No. To paszą won mi stąd i cię nie chcę na oczy tu widzieć.
Ja jadę na to pole i zapraszam ze mną, jeszcze raz się będziemy dogadywać.
Tylko ja zobaczę... Tylko zobaczę, że ty tam coś będziesz kombinował.
No i będę, bo jadę, będę paliki wbijał.
No widzowie... I weź z takim człowiekiem... Weź rozmawiać z takim człowiekiem. Będzie paliki jechał, wbijał.
Ja mam paliki przygotowane. Teraz będziemy działać. Kurwa, to nie będę słuchał jakichś pajaców. Będzie po mojemu. Krowy tu jeszcze wypuszczę i będzie najlepiej.
Słuchaj, ja ci tylko powiem kilka zdań. Jak ja tu zobaczę, że to jakieś paliki będą wbite, od razu wykonuję telefon na policję, policja przyjedzie i ja będę wiedział, gdzie cię szukać. Się o to nie martw.
Ale czy ty, dzieciaku, myślisz, że ja się boję milicji?
Ale słuchaj, ja mam papiery, ja wiem, co kupiłem, to jest mój grunt i ty nie będziesz, kurde, tu sobie swoich zasad ustalał, bo twoje buraczki tu obok rosną.
Mój, twój, mój, twój, no.
Ja te buraki to mogę Roundupem raz dwa spryskać.
Poszedł mi stąd. Poszedł mi stąd.
Raz dwa Roundupem możemy spryskać buraki, jak tak bardzo chcesz.
Ja tu będę paliki wbijał, także proszę mi stąd odejść, bo nie mam czasu rozmawiać.
No to ja, jeżeli ja tu zobaczę, jak ja tu zobaczę jakieś paliki, to Roundupem będą buraki spryskane. Do zobaczenia.
<laughs> Dzieciaku, nie strasz, nie strasz, bo straszenia są duchy.
Przyszedł jakiś widzowie, nie wiem, łachmytek za przeproszeniem i będzie tu mi swoje zasady jakieś ustalał. Dobra, przyjechał, patrzę, Jack. Dawaj tu wjeżdżaj. Dawaj wjeżdżaj, daj, albo ja poprasuję trochę, co? Weź daj, ja poprasuję.
Co? Nie, poczekaj, bo ja żem miał awarię.
No właśnie widziałem, coś tam stałeś, kurde, grzebałeś, nie wiem już, co się stało.
Słuchaj, sznurek mnie się zakleszczył.
Sznurek jak to siatka.
Ale sznurek tutaj był stary. W innym miejscu w ogóle.
Poczekaj, tu z asfaltu trzeba pozbierać trochę.
On był o wałki owinięty.
Zobacz. Trzeba umieć, bo prasować to trzeba umieć. Jak to mówią. Jak to mówią, kto nie umie, ten niech nie prasuje.
No, nie mam nerwy.
Co?
Nerwy mam.
A czemu nerwy masz?
Bo mnie się samochód pierdzieli.
Ale też ty ciągnikiem przyjechał.
Bo samochód się popsuł.
No to za ciągnikiem byś przyjechał prasować? Znaczy samochodem byś przyjechał prasować?
No. Nie, ale samochodem można jeździć na kobiety.
A, no w sumie tak, no.
No tak, to nie można, no.
A tak, no nie można, tak to musisz ciągnikiem jeździć.
Tak, tu się muszę baski pilnować tylko.
No tylko baski. Gdzie innej? Jak ty nie masz samochodu, to gdzie cię inna będzie chciała?
No.
Jak zepsuty. Czekaj, weź tu prasuj, ja pójdę, tylko zaraz weryfikuję, bo gościu przyjechał mi gada, że ja umiedzę podpierdzielił.
I teraz muszę siedzieć i telefony odbierać, bo mnie do mnie dzwonią z częściami.
A. No to wiesz, no to trzeba, no to jak... A to co, będziesz reperował, tak?
No będę naprawiał, no.
A co masz za padlinę, jakiegoś poloneza?
Podlinę to masz ty.
<laughs> Nie, my nie mamy padliny, mamy BMK.
No właśnie o tym mówię.
No. Dobra, czekaj, weź tu prasuj, ja idę. Zajedź później na gospodarstwo, dobra? Się rozliczymy. Ja muszę zobaczyć, czy tam...
No a to ma pokój na mnie przygotowany?
Tak. Spokojnie, zaraz przyjdę do ciebie, to... Czekajcie, widzowie, idziemy, zobaczymy, czy on naprawdę tam coś, kurde, robi na tym polu, czy nie. Bo jak robi, to nie wytrzymam. No nie wiem, czy będzie trzeba na policję dzwonić. Albo naprawdę Roundupem spryskać mu te buraki, na policję nie dzwonić. Stoi on tu? O ty żeż ty skurty! Co ty tu odpierdzielasz? Co to jest?
Paliki wbiją.
Jakie paliki?
Nie widzisz? Tak jak ci mówiłem, tu jest granica.
Dzwoń, dobra. Dobra, trzeba zdjęcia porobić.
A, i oto ma być jeszcze obornikiem nawalone i tutaj miedza. I tutaj też będziesz orał, no nie? A o tu to co możesz tak z metr trawy zasiać, żeby, wiesz, żeby była granica, no nie?
Ty, gościu! Po policję dzwonić? Po policję dzwonić? Wyjmuj to stąd. Po policję dzwonić?
No, ja jadę po kolejne, chłopaczku.
Dobra, to jedź, jedź.
Chłopaczku, ja cię będę miał zaraz.
Ale słuchaj, tyle twojej roboty, że te paliki powbijesz, ja tu przyjadę, turem je powyrywam, no.
Co ty myślisz? Turem. Turem to ty będziesz zaraz gnój na rozrzutnik ładował i będziesz mi tu uprawiał pole.
Zobaczcie, co tu robi, nagrywam to. Będziesz w internecie, będziesz w internecie.
Chłopaczku.
Chcesz coś powiedzieć do internetu?
Chłopaczku.
Dobra, widzowie.
Dzieciaczku, ja tu zaraz będę z kolejnym kursem, ja to zaraz powbijam jeszcze więcej.
Dobra, czekam, czekam, przyjeżdżaj, przyjeżdżaj, wbijaj. Mi się takie paliki może przydadzą.
Coś będzie wyrwane, to na całym polu będziesz miał kamienie i gwoździe. Dzieciaczku.
Dobra, to wszystko jest nagrane, widzowie. No co to ma do cholery być? Co to ma do cholery być? O, dobra, wraca ten Jack. No paliki powbijał, ja będę musiał turem jechać, to powyrywać zaraz. Tylko poczekajcie, poczekam, aż on powbija wszystkie. Te paliki się może przydadzą, to coś się ogrodzi. Dawaj.
A wiesz, jak na mnie teraz znajomi mówią?
Dobra. No jak mówię?
Jack Daniels?
Ty, to ile tam bel wyszło?
20.
Nie, na łąkach ile wyszło?
Dwie.
Ale na tej łące dwie?
Czekaj, to teraz to...
Czy na dwóch?
Chodź.
Chodź, Bemko, pojadziemy.
Podjedziemy, zobaczymy.
Wyjdź. Wyjdź z Bemki, ja kieruję. Wyjdź ci powiedziałem, śmierdziuchu ty, gazowniku ty.
Chodź, cholera tam. Chodź po ty.
Co powiedziałeś?
<laughs>
Gazowniku, tak? Jak ja wszystkie pola porobił, teraz gazowniku. A przed chwilą to UTT.
Siadaj. Siadaj, gasiarzu.
Ogarnięty, tak?
Siadaj.
No, to będzie tam gazownika.
Dobra, tu na tym polu jest ile? 3 bele tu.
No, a to mi się pomyliło.
3. A na tym? Na tej łące ile? 3 i 2. To ile razy mamy? 3 plus 2, ile to jest?
I jeszcze jest pracy 85% na oko.
Czekaj, tak. 5 razy 15, bo tak się umówili za belę. 75 zł będzie za tę belę.
Na 20 się umawialiśmy.
Dobra, może być tak.
Nie, 100 zł.
Dobra, będzie 100 zł, może być i 20, dobra. To stówkę za to, a za tamte bele ty zabierasz je, tak? Po 9 dyszek. Ile tam wyszło? To trzeba...
Nie po 9 dyszek, tylko po 75 zł.
Poczekaj, to podjedziemy tam, zobaczymy, ile tam bel żeś nakręcił.
Po 75 zł, słyszysz czy nie?
Albo dobra, później się pojedzie, bo teraz czasu nie ma.
Słyszysz czy nie?
Muszę... No co?
Po 75 się umawialiśmy.
Dobra, na 8 dych się umawiałem, pamiętam, i później no 70.
Nie, po 75, jak wam... To oddaj numer do chłopa.
No dobra, 75, jak on...
Oddaj numer do chłopa.
Dobra, 75 będzie, a ile tam bel nachlastałeś, nie pamiętasz pewnie, nie? Ja później podjadę tam, zobaczę.
Pamiętam.
Dobra, to na razie, to jedź do domku, trzymaj się i jak coś to w kontakcie jesteśmy, ja pojadę tam.
13. No dobra, no.
Ej! Bo ty, bo nie, albo zapomniałem ci powiedzieć, bo ty dzisiaj u nas nie możesz nocować.
Co? A czemu?
No bo my ogólnie no nie mamy miejsca, stary, żebyś u nas nocował. No sorry, stary, <laughs> no.
A.
Ale no, nie gadaj, że się pogniewałeś.
Nie no, co ty przecież, rozumiem.
No nie mamy miejsca, naprawdę. Ale wiesz, my nawet nie mamy dzisiaj czasu, żeby, wiesz, popić. Ja wiem, że ty byś chciał, ale no nie mamy czasu, żeby, nie wiem, popić czy coś.
Miało być inaczej, ja już miałem na łące coś gulnąć, ale widzę, że...
No dobra, ale to... Dobra, to innym razem, dobra? Dobra, no innym razem, dobra, no.
No, super.
Innym razem, dobra, no, to trzymaj się.
Już nie będę u was robił usługi.
Dobra, no trzymaj się, cześć.
A, i tabele nie chcę ich.
Naprawdę? <laughs> Nie no. Dogadamy się, stary. No kurde, obraził się widzowie, no ale my nie będziemy go nocować po pierwsze, od niego cuchnie. On jest z maksywy gazownik, bo on cały czas, widzowie, no gazuje, no po prostu tak powiem. Prost. A druga sprawa, no my nie mamy miejsca, gdzie go przenocować. Czekaj, zobaczę ten płot i ja tu będę na gościa czekał, no. Dobra, na razie tak, on ma... O, czekaj, to telefon. Halo?
Nie no dobra, ja się obraziłem, ale tabele to ja wezmę.
<laughs> Boże, kurde. No dobra, no to jak weźmiesz, no to git, no to o to chodzi, no bo przecież...
Ale po 70 zł.
Za 75.
No dobra, niech będzie 70.
75.
No dobra, no niech będzie.
Dobra, no na razie.
Dobra, ale to cześć.
Siema, no. Cześć, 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 cześć. Dobra, widzowie, dzwonię do Michała. No i będziemy czekać na tego gościa, jak tam przyjedzie te paliki wbijać, bo ja na to nie pozwolę, nie? Trzymajcie się do następnego, na razie.